Zagrałem na ustawieniach Zywoo i stało się to. No prawie. Ustawienia na końcu filmiku. A jak my gramy na Eliża w Enemy. Pyk, wchodzę w to na serio, nie? On gdzieś tu je... No, co oni grają? Ach. Pyk. Ja pier... Dobra, teraz szybki wyjazd. Dobra, jednak nie będzie szybki. Nie no. Może ktoś dostał biało.
Wygląda?
Co on kurwa strzela z tego skauta?